No siemanko, siemanko. Dzisiaj pomówimy sobie o tym, jak podrywać dziewczyny w klubie, czyli podryw w klubie, takie najważniejsze rzeczy, najważniejsze informacje, które musisz wiedzieć, żeby skutecznie tą dziewczynę w klubie poderwać. Ja nazywam się Tom Gac w ogóle i dlaczego mogę Ci o tym mówić, dlaczego powinieneś mnie słuchać. Myślę, że tak naprawdę opinie, rezultaty moich klientów, moich podopiecznych, przeszłych i obecnych powiedzą najlepiej same za siebie. Może bezpośrednio wejdę przede wszystkim na początek na mojego Instagrama, na którego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Tam możesz mnie poznać z bardziej takiej, powiedzmy, prywatnej strony, często wrzucam jakieś relacje ze swojego życia, możesz zobaczyć, jak sobie działam z klientami, na przykład tutaj w różnych relacjach, możesz zobaczyć tutaj rolki, na których jest dużo, czy jakaś tam wiedza, czy jestem ja, czy są jakieś tam opinie innych moich klientów, innych moich podopiecznych, no i możesz troszeczkę bliżej mnie poznać, więc tam Cię bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam Cię również na stronę Zapomnij i zacznij żyć, łamane na opinie. Tutaj masz opinie moich wideo podopiecznych, masz opinię MP3, masz opinie SMS-owe, tak, rezultaty, no trochę tego jest. Również swój kanał na YouTubie, którego zaraz aktualnie oglądasz, jeden z filmików, jak tutaj widzisz, jak wejdziemy sobie w informacje, kanał prowadzę od 15 maja 2020 roku, w tym czasie umieściłem 441 filmów, a łączna liczba wyświetleń moich filmów to jest prawie 500 tysięcy. Więc jeśli już wiesz, kiedy już wiesz, że jestem kwalifikowany, żeby Ci o tym wszystkim mówić, to myślę, że możemy sobie przejść do tematu, czyli jak podrywać dziewczyny. Okej, no to lecimy. Jak podrywać dziewczyny w klubie? Więc sobie lecimy. Przede wszystkim, jeśli chcesz podrywać skutecznie dziewczyny w klubie, musisz mieć na uwadze kilka bardzo ważnych aspektów, o których musisz pamiętać zawsze. Ja się tutaj przesunę, żebyś mnie lepiej widział. Przede wszystkim nigdy nie bierz personalnie pierwszej zlewki do siebie. Dlaczego? Dlatego, że w klubie dziewczyny są przyzwyczajone. One już z góry wiedzą, że facet do niej będzie podchodził, zagadywał. I to nie jeden facet, tylko kilku facetów. Bardzo często będą to faceci, powiedzmy, w cudzysłowie, jak to dziewczyny często mówią, obleśni, tak? Będą się do nich dobierać, robiąc to będą w zły sposób. No, dziewczyny są przyzwyczajone do tego, że faceci się będą do nich dobierać, idąc do klubu, tak? I jeśli dziewczyna miałaby nie zlewać faceta, który do niej podchodzi, tylko z każdym facetem, który do niej podchodzi, miałaby, powiedzmy, gadać, tańczyć i tak dalej, to ona by całą noc nic innego nie robiła, a tylko by tańczyła z tymi właśnie facetami. My tego oczywiście, my o tym wiemy, więc wiemy, że ta pierwsza zlewka, czy nawet druga czasem, to jest coś całkowicie normalnego. Często jest tak, że podchodzisz do kobiety, kobieta nawet dobrze na ciebie nie spojrzy, no nie, weź, weź, odejdź, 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 nie? Nawet dobrze cię nie spojrzała, nawet słowa nie zdążyłeś powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że ona właśnie w ten sposób filtruje po prostu facetów, tych powiedzmy, tych takich natrętów od facetów, którzy może wykażą większe jakieś tam zaangażowanie i którzy się tak łatwo na przykład nie poddają, nie? Więc ta pierwsza zlewka jest czymś całkowicie normalnym, nie bierz jej personalnie do siebie, jest to coś całkowicie normalnego. Ile razy ja dostaję zlewki za pierwszym razem, a potem podchodzę drugi czy trzeci raz i wszystko potem idzie w jak najlepszym przypadku.
I bardzo często tak to właśnie robię, tak? Czyli że jak dostanę za pierwszym razem zlewkę, to się tym nie przejmuję, uśmiecham się i idę sobie gdzieś tam, tak, czasem robię taką smutną minę, idę sobie i podchodzę do niej za 10-5 minut, kiedy już może jej stan emocjonalny jest trochę lepszy, może się troszkę bardziej na przykład podpiła, może widziałem, że wyszła gdzieś na papierosa, wychodzę do niej na tego papierosa i z nią coś tam porozmawiam, nie? Więc o to chodzi. Ważne jest też to, żebyś był totalnie na luzie. Dlaczego? Dlatego, że jak tak zwrócisz sobie większą uwagę na to, jaka sytuacja jest w klubie, to bardzo często każdy <laughs> jest na spinie, ja zawsze mam śmiechy, bo no ja to jak idę raczej do klubu, to tak jestem totalnie na luzie, bawię się, nie? A często widzisz facetów spiętych, spiętych jak baranie jaja, napiętych cały wieczór, bo są inni samcowie i też kobiety i trzeba jak najlepiej tej kobiecie się zaprezentować i są spięci, tak? I kobieta też do tej spiny jest przyzwyczajona, kobiety to widzą, nie mówiąc już o tym, że kobiety też są spięte, bo kobiety też chcą jak najlepiej wyglądać, chcą jak najlepiej się czuć i wiesz, widzą jakąś dziewczynę, która wygląda może lepiej od niej, może założyła tą sukienkę, już jest taka dziewczyna spięta. Dlatego ludzie właśnie piją ten alkohol w klubie, tak? Bo są spięci i chcą się wyluzować, I to, czym ty zyskasz ogromną przewagę, to jak ty pokażesz się z takiej luźnej strony, że jesteś na takim totalnym luzie właśnie w tym klubie, podczas tego, powiedzmy, podejścia, zagadania do dziewczyny. Tylko wiadomo, luzu, prawdziwego luzu nie uzyskasz poprzez picie alkoholu, bo jak się napijesz alkoholem i że tak powiem, się wyluzujesz za mocno, no to będziesz najebańcem dla niej, nie? I ja też czasem tak miałem, że się upiłem zbyt bardzo i wtedy podryw w ogóle totalnie nie wychodzi, bo ja nawet nie potrafię zapamiętać imienia dziewczyny albo mówię, wiesz, o, i ten, no i ona, nie, gościu, spadaj, spadaj, nie? Więc bądź na luzie, nie pij za dużo alkoholu i się wyluzuj. Wtedy ona widzi, że o, ten facet jest fajny, on jest na luzie, on się nie spina, ona już o tobie ma inne w ogóle myślenie, nie? Następną bardzo ważną rzeczą jest to, żeby twój głos, kiedy do niej podchodzisz, zagadujesz, był donośny, był wyrazisty, żebyś ty wyraźnie mówił do niej. Dlaczego? Dlatego, że klub jest głośno, bardzo często też faceci jak podchodzą do kobiety, to kobieta często też zlewa faceta nawet przez to, że nie usłyszała tego, co ten facet do niej powiedział, nie? Więc twój głos musi być wyrazisty, musisz mówić głośno, donośnie, tak? To jest bardzo, bardzo ważne. Pamiętaj też, że w klubie jest większe przyzwolenie na dotyk, bo nawet na pewno nieraz miałeś tak, że widziałeś, czy może miałeś taką sytuację, że się poznałeś dopiero co z dziewczyną, 5 minut później już się z nią, wiesz, lizałeś się z językiem, połykałeś ją prawie, <laughs> znaczy, może nie ty, ale na przykład widziałeś, że jakiś facet połyka na przykład ją prawie, nie? Poznali się dopiero 5 minut temu. Więc w klubie jest większe przyzwolenie na dotyk, tam nie jest to niczym dziwnym, tam jest to czymś normalnym, więc ty też jakby musisz z tego korzystać, bo ty w ten sposób zyskujesz przewagę nad innymi facetami, którzy tego boją się na przykład robić, nie? Więc śmiało korzystaj z tego przyzwolenia na dotyk. Podchodź zawsze od przodu, żeby kobieta mogła cię zobaczyć. Oczywiście też można podchodzić od tyłu, ale jest to mniej skuteczne. Lepiej jest, jak podchodzisz od przodu lub jak wcześniej na przykład spotkałeś się chociaż kontaktem wzrokowym z kobietą, żeby ona mogła ciebie zobaczyć i potem do niej podchodzisz, ona widzi, że na przykład do niej podchodzisz i ona jest mniej, że tak powiem, zestresowana, zdystansowana tą sytuacją, bo ona ciebie już zdążyła zobaczyć. Więc podchodź raczej zawsze od przodu.
Bardzo ważną rzeczą jest to, żebyś zagadywał historią. Nigdy raczej nie zagaduj tak w taki sposób, że podchodzisz, mówisz hej, ale ładnie wyglądasz, ale fajnie tańczysz, hej, postawić ci drinka, hej, jesteś najładniejszą dziewczyną w tym klubie, czy coś tego typu. Nie, to jest nudne. Lepiej zagadać w historię w taki sposób. Na przykład widzisz dziewczynę, która sobie pali papierosa i podchodzisz do niej i mówisz na przykład coś w stylu hej, cześć, powiem ci, że widziałem cię już wcześniej, jak wychodziłaś z taksówki i już wtedy myślałem, żeby do ciebie podejść, ale widziałem, że byłaś jakaś taka wściekła. Widziałem, że byłaś jakaś taka zła. Nie wiem, czy ktoś cię wkurzył, czy o co chodziło, ale uznałem, że to nie jest dobry moment, żeby do ciebie teraz podejść, bo możesz mnie jeszcze uderzyć, a nie chciałbym skończyć z podbitym okiem po tej imprezie. Natomiast widzę, że teraz sobie palisz papieroska, pomyślałem, że dołączę i się poznamy. Cześć, jestem imię, tak? Przedstawiasz się. I tyle, tak? Czyli taką historią zagadujesz. Nawet możesz powiedzieć coś w stylu hej, cześć, powiem Ci szczerze, że fajną masz tą sukienkę, ale widziałem tydzień temu dziewczynę w identycznej i na początku jak Ciebie zobaczyłem, to zastanawiałem się, czy to nie jest ta sama dziewczyna, którą widziałem tydzień temu, ale teraz podszedłem do Ciebie bliżej, bo chciałem to sprawdzić, zobaczyłem i patrząc na Ciebie, widzę, że nie. Widzę, że nie. Ty jesteś ładniejsza. Ty byłaś tą ładniejszą. Tamta też nie była brzydka, ale ty jesteś ładniejsza. Ale te buty, tamta dziewczyna miała lepiej dopasowane buty do tej sukienki. Zastosowałeś tutaj nega, tak? Czyli znowu opowiadasz historią. I mów, i używaj właśnie takich negów czasem, tak? Takie negi są przepotężną bronią, ponieważ kobiety są przyzwyczajone do tego, że facet do kobiety podchodzi, zagaduje, mówi piękna jesteś, ładna, fajnie wyglądasz, cudnie i tak dalej. Kiedy jesteś negie, kiedy używasz tego nega, czyli mówisz dziewczynie, ale te buty, skąd pomysł na te buty? Totalnie nie pasują. One mogą nawet pasować, mogą nawet być idealne, ale gdzie często tak jest, że dziewczyna się dobrze ubiera do klubu, szczególnie jakaś atrakcyjniejsza, ale jeśli ty to powiesz, to ona już takie dostaje, o co chodzi? Nie, wiesz, ona już nie wie, o co chodzi. Ona już przede wszystkim jej mechanizmy obronne spadają, bo ona nie czuje się podrywana, więc ona bardziej chce w to wejść, też się wyróżniasz na tle innych mężczyzn i to jest fajne. I zagadując przede wszystkim tą historią, nie śpiesz się z mówieniem. Mów donośnie, mów wyraźnie, ale nie śpiesz się, używając tej właśnie opowiadania tego, tak? Bo jeśli ty mówisz coś wolniej, to wytwarzasz napięcie. Ty sprawiasz, że kobieta po prostu w napięciu jest, co ty powiesz dalej, jest tego ciekawa, a kiedy ty mówisz tak, no to ona nawet dobrze cię nie zrozumie, szczególnie jak jest pijana. A jeśli ty to mówisz wolno, no to to fajnie działa.
<coughs> Przepraszam. I przede wszystkim jedna z cholernie ważnych rzeczy, najważniejszych, której tak naprawdę mężczyźni nie robią, to jest izolacja kobiety. Kiedy ty już złapałeś wspólny język z kobietą, izoluj ją, odizoluj ją jak najszybciej. Od koleżanek, od znajomych, od kogokolwiek, tak? Ponieważ kiedy ona jest z takimi super fajnie koleżankami i ty podchodzisz do tej na środku <laughs> albo do tej po prawo, bo mają fajniejsze atuty niż ta po lewo, <laughs> no to podchodzisz do niej, to jak ona będzie powiedzmy z tymi koleżankami, to te koleżanki będą ci w jakiś sposób przeszkadzać. Ona też nie będzie mogła się w pełni otworzyć. Na przykład ona mogłaby chcieć się z tobą pocałować, ale ona tego nie zrobi, bo jest przy koleżankach, więc ty z nią po prostu idziesz na przykład na papierosa, proponujesz jej papierosa, czy wyjść na jakiś patio, czy gdziekolwiek, czy na przykład na jakąś lożę sobie usiąść i ty jesteś już z nią sam na sam. Ona jest skupiona tylko i wyłącznie na tobie, a nie o tym, co pomyślą sobie o niej jej koleżanki, czy nie o tym, co sobie pomyślą o niej inni. Ona może w 100% skupić swoją energię tylko i wyłącznie na tobie. Też nie mówiąc o tym, jak zmieniasz z nią miejsca, idziesz na przykład na patio, idziesz do baru, idziesz na lożę, idziesz do sklepu po papierosy, to ona odczuwa z tobą więcej emocji, większe połączenie, bo nie jesteś gościem, ona czuje, że zrobiła z tobą dużo więcej rzeczy, bo jakbyś tylko z nią przez całe 3 godziny tańczył, no to tylko tańczyliście, a jak tutaj zrobiliście tu, tu, tamto, siamto, no to się bardziej poznaliście. No i tak jak mówię, ale przede wszystkim ta izolacja powoduje to, że ona się może w 100% skupić na tobie, ty możesz się w 100% skupić na niej, ona nie ma też tych, powiedzmy, obiekcji, że ktoś się na nią patrzy, może ktoś ją ze znajomych zobaczyć, nie? Więc to jest ważne. To są takie bardzo, bardzo ważne rzeczy, o których musisz pamiętać. A jeśli ty chciałbyś, masz problemy w relacjach z kobietami, na przykład w podrywie klubie, ale i ogólnie, kobiety ciebie odrzucają, nie wiesz, jak z nimi pisać, nie wiesz, jak z nimi rozmawiać, jak podejść, zagadać i próbujesz naprawić swoje problemy w relacjach z kobietami już przez dłuższy czas, ale ci to ciągle nie wychodzi. Kupowałeś różne kursy, różne szkolenia, oglądasz właśnie YouTube'a, a cały czas nie jest to tak, jakbyś tego chciał, no to możesz zapisać się na bezpłatną rozmowę ze mną, 1 na 1, ona jest całkowicie darmowa, zupełnie jest niezobowiązująca. Na niej po prostu zapytam Ciebie, wybadamy Twoją sytuację, zobaczymy, jaka jest Twoja obecna sytuacja, gdzie dokładnie popełniasz błędy, ja dokładnie te błędy wyłapię, następnie przedstawię Ci plan działania oraz przedstawię Ci, jak działam, no i po prostu wyjdziesz z takiej rozmowy na pewno z jakimś tam zadowalającym feedbackiem dla Ciebie, nie? Więc tak to wygląda. Link do umówienia na rozmowę znajdziesz poniżej w opisie pod tym wideo. Zapraszam też do odebrania tego prezentu, który tutaj widzisz, skrypt plus nagranie moich rozmów z kobietami, dzięki którym umawiam 4 randki tygodniowo z dziewczynami 10 na 10. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie możesz poznać mnie od bardziej prywatnej strony. No i daj łapkę do góry, kciuka, subskrypcję oraz zapraszam do sprawdzenia innych moich filmów. Dzięki bardzo, cześć!